Połóż się na plecy. Wygodnie, ręce wzdłuż ciała. Dociśnij dolne plecy do maty i unieś do góry. Wydech i wdech. Poczuj ruchomość w kręgosłupie. I jeszcze 4, 3, 2 i ostatni. Zatrzymaj się na środku. Ręce ustaw za głową, stopy mocno osadzone o matę. Z wydechem ściągnij żebra do miednicy, dociśnij dolne plecy i unieś głowę do góry. I kręg po kręgu wracamy dół. Góra, wydech i wdech. Góra, mocno napnij brzuch i wracamy w dół. I jeszcze 4, 3, 2 i ostatni. Zatrzymaj się w górze, podnieś nogi do góry i z wydechem opuszczamy jedną stopę i drugą. Cały czas dociskaj dolne plecy do maty. Nie pozwól, żeby tam się zrobiła mała przerwa. Wydech i wdech. Głowa spoczywa na dłoniach. Nie przeciążaj szyi. Wydech i wdech. I jeszcze 4, 3, 2 i ostatni na każdą stronę. I wracamy kręg po kręgu na matę. Możesz zostawić ręce za głową, możesz je przenieść wzdłuż ciała. Odsuwamy nogi tak, żeby kręgosłup nam się zrobił neutralny. Pod lędźwiami jest mała przerwa. Żebra ściągnięte do miednicy z wydechem. Przenosimy nogę prostą i wdech wraca. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Wydech, wyciągnij nogę do przodu. Kręgosłup jest cały czas neutralny.
Jeszcze 4, 3, 2. Ostatni raz. Zatrzymaj nogi w górze, dociśnij dolne plecy, unieś głowę i łopatki nad matę. Odsuń lekko nogi od siebie, tak żeby było to dla Ciebie wyzwaniem już teraz. Napięcie brzucha z wydechem. Przenosimy nogę w przód. I wydech, i wdech. Lędźwia cały czas dociśnięte. Wydech i wdech. Ostatnie 4, 3, 2 i ostatni raz. Wracamy w dół. Odkładamy głowę, przyciągamy kolana do brzucha i bujamy na prawo, lewo. Rozluźniamy mięśnie brzucha. Spokojnie oddychamy. I zatrzymujemy się na środku. Przenosimy proste nogi do sufitu. Łapiemy się pod prawym kolanem. Unosimy głowę, łopatki, lewa noga w dół. I z wydechem zamieniamy. Lekko przyciągamy się do nogi, żeby unieść się troszkę wyżej. I wydech. Wydech. Jeszcze 4, 3, 2 i ostatni raz. Zatrzymujemy, odstawiamy stopy w dół, ręce wracają za głowę. Z wydechem dociskamy dolne plecy, unosimy głowę, przenosimy lewą rękę do prawego kolana, unosimy się po skosie. Wdech, wracamy i na drugą stronę wydech. Wdech, wydech. Góra z wydechem, wdech, wracamy.
Jeszcze 4, 3, 2. Ostatni. Wracamy do dołu. Podnosimy prawą nogę, podnosimy lewą, dociskamy dolne plecy. Unosimy się do góry ze skrętem. Lewy łokieć do prawego kolana, a lewa noga opada prosta do dołu. I z wydechem zamiana. Wydech i wydech. Staraj się iść barkiem do nogi, a nie tylko kolanem, nie tylko łokciem. Mocno skręt. Wydech i wydech. Jeszcze 4, 3, 2 i ostatni na każdą stronę. I wracamy do dołu, przyciągamy kolana do brzucha, bujamy na prawo i na lewo. Rozluźniamy plecy, rozluźniamy brzuch. I wracamy na środek, stopy opieramy o matę, ręce wzdłuż ciała. Z wydechem dociskamy lędźwia, podwijamy kość krzyżową, kręg po kręgu bioderka unosimy do góry. Z wydechem napięcie mięśni brzucha, napięcie pośladków. Wypychamy przody ud, na górze wdech i z wydechem kręg po kręgu wracamy do dołu. Wdech na dole i wydech. Podkręcamy bioderka. Wdech i z wydechem wracamy do dołu. Staramy się tutaj ten wydech wydłużyć, wydłużyć cały ruch. Poczuj ruchomość w kręgosłupie. Nie spadaj na proste dolne plecy, one mają nam się zawinąć i na końcu odkręcić. Góra. Wdech i z wydechem wracamy w dół. Teraz na wdechu przenieś ręce za głowę i z wydechem podwij miednicę i cały kręgosłup góra. Wdech na górze i z wydechem kręg po kręgu wracamy do dołu. Wydech góra. Zatrzymaj się na moment dłużej na górze. Poczuj napięcie mięśni brzucha, napięcie pośladków. Teraz z wydechem będziemy schodzić w dół, a ręce wyciągaj daleko za siebie, jakbyś chciała i jeszcze bardziej się wyciągnąć. Szukaj kręgosłupem maty. Wdech i wydech, podwijamy.
I jeszcze raz wdech. I z wydechem kręg po kręgu wracamy do dołu. Ręce wracają wzdłuż ciała. Podnosimy biodra do góry i zatrzymujemy się w górze. Z wydechem wyprostuj tylko prawe kolano, nie unoś nogi do góry, biodra zostaw w górze, napięty brzuch. Wdech, odkładamy, druga noga. Wydech, wdech. Skontroluj ten ruch, tak żeby noga nie poszła szybko. Ona ma iść tak długo do wyprostu, jak trwa wydech. Wdech, biodra stabilnie, brzuch napięty cały czas. Wdech, wydech, wdech i wydech. I jeszcze raz na każdą stronę. I wydech. I zatrzymujemy się w górze i kręg po kręgu schodzimy do dołu. Otwieramy ręce na otwarty kwadrat, nogi na szerokość maty, skręcamy nogi na prawą stronę, a głowa skręca się w lewo. Patrzymy na swoją lewą dłoń i zamieniamy stronę. Powoli, z płynnym ruchem, nie rzucamy nogami, żeby tak nie spadły w dół. Przytrzymujemy i skręcamy kręgosłup. Głowa patrzy za ręką w przeciwną stronę. I jeszcze raz na każdą stronę. I wracamy na środek. Łapiemy się pod kolanami i kołyską podnosimy się do góry. Zaplatamy ręce, odkręcamy w drugą stronę, wyciągamy grzbiet, chowamy głowę i wdech. Otwieramy do góry, rozplatamy i do przodu. Wydech. Wdech, rośniemy do sufitu i puszczamy dół. I wydech. Wdech. Puszczamy do dołu i ostatni raz. Wydech. Rośniemy i do dołu opuszczamy. Dziękuję Ci bardzo. Możesz przejść do innej serii lub zakończyć na tym swój trening.